Witam Państwa, zapraszam na dzisiejszy odcinek Kawy z Agentem, a w nim porozmawiamy przede wszystkim o kredycie, ale nie byle jakim kredycie, o tak zwanym bezpiecznym kredycie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to nowy program rządowy, do których przyznam się Państwu szczerze, zawsze podchodzę z dużą, dużą rezerwą. Dlaczego chciałabym Państwu dzisiaj ten program przedstawić? Brzmi idealnie, bez wkładu własnego dwa procent oprocentowania kredytu. Kto się z Państwem nie zgodzi, kto się ze mną nie zgodzi, że nie brzmi to jak idealny kredyt, zobaczmy dokładnie, o co chodzi w tym programie, poznajmy jego warunki, a przede wszystkim chciałabym Państwu pokazać na jednym ze slajdów oszczędność wynikającą z bezpiecznego kredytu. Opowiem Państwu dokładnie, dla kogo jest ten program dedykowany, jak można go połączyć z innymi programami i do kiedy będzie funkcjonować, od kiedy do kiedy będziemy mogli ubiegać się o ten program. Zatem zaczynamy, a drugi temat będzie pozytywną informacją. Nie powiem Państwu teraz, o co chodzi. Proszę zostać ze mną do końca programu. Myślę, że będą Państwo zadowoleni. Na pewno pozytywna informacja dla kupujących. Zaczynamy. Pierwszy temat. Tytuł brzmi tak. Bez wkładu własnego na dwa procent oprocentowania, czyli Poznaj bezpieczny kredyt dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nowy program mieszkaniowy Pierwsze Mieszkanie zapowiedział minister rozwoju i technologii Waldemar Buda w połowie grudnia zeszłego roku. Zgodnie z założeniami ma on składać się z dwóch filarów. W ramach pierwszego będą oferowane tanie kredyty hipoteczne z dopłatami rządowymi, a w ramach drugiego specjalne konta oszczędnościowe, na których będzie można odkładać pieniądze na mieszkanie bez podatku Belki i z możliwością otrzymania premii z budżetu państwa. Program Pierwsze Mieszkanie ma być odpowiedzią na aktualne problemy Polaków z zaciągnięciem kredytu hipotecznego na rynkowych warunkach. Z powodu serii podwyżek stóp procentowych stały się one bowiem bardzo drogie, co w połączeniu z rosnącymi cenami nieruchomości oraz zaostrzonymi zasadami oceny zdolności kredytowej sprawiło, że w praktyce niewiele osób stać obecnie na zakup mieszkania z pomocą banku. Tutaj na chwilkę się zatrzymam. Proszę zobaczyć, jest to kolejna pomoc państwa w momencie, kiedy inne instytucje próbują zahamować rozwój inflacji, starają się troszeczkę sprawić, by mm, człowiek się zatrzymał, zbiedniał, tak? Żeby nie brał kredytów, żeby nie obracał tanim pieniądzem. Proszę zobaczyć, co po raz kolejny robi rząd. Pierwszym takim ruchem były oczywiście wakacje kredytowe, które wielokrotnie w Kawie z Agentem analizowaliśmy. Kolejny właśnie program, czyli tak, banki dają e, wysokie oprocentowania, restrykcje kredytowe. Co robi rząd? Kompletnie coś innego. Niskie oprocentowanie, brak restrykcji kredytowych. No i pytanie do Państwa. Czy Państwo uważacie, że to jest dobry pomysł? Ale czytamy dalej, zobaczymy. Nie ma co się na razie e, czepiać samego programu. Chciałam tylko zobaczyć, chciałam Państwu pokazać, żeby Państwo zobaczyli ten mechanizm działania rządu.
Dalej w artykule mamy opisane, jakie problemy ma rozwiązać bezpieczny kredyt. Jak sama nazwa wskazuje, będzie miało ono oprocentowanie dwa procent, ale tylko przez pierwsze dziesięć lat okresu kredytowania. W tym czasie różnice między oprocentowaniem rynkowym, liczonym jako średnie oprocentowanie kredytów o stałej stopie w bankach kredytujących, a stawką dwa procent pokrywać będą dopłaty rządowe. I kolejne zatrzymanie. No tutaj twórca tego artykułu chyba nie, nie do końca doprecyzował. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, że jak będzie rząd dopłacać, to tak naprawdę kto dopłaca? My wszyscy z naszych podatków, więc warto mieć to na uwadze. Dalej czytając. Dokładnie będzie to polegało na tym, że rząd będzie dopłacał do rat kapitałowo-odsetkowych w takiej wysokości, aby kredytobiorca mógł pokrywać odsetki naliczane według oprocentowania stałego dwa procent powiększonego o marżę banku. Oprocentowanie kredytu dwa procent i pozostałe warunki, jak zakłada program Bezpieczny Kredyt dwa procent, będzie można zaciągnąć w kwocie do pół miliona złotych w przypadku singli, do sześciuset tysięcy złotych w przypadku małżeństwa lub osób wychowujących co najmniej jedno dziecko. Środki pozyskane z kredytu można przeznaczyć wyłącznie na cele mieszkaniowe, czyli na zakup mieszkania lub domu z rynku pierwotnego lub wtórnego, na budowę domu jednorodzinnego, w tym również zakupu działki. I tu się na chwilkę zatrzymam. E, czy Państwo, mam nadzieję, że Państwo pamiętacie, e, każdy program rządowy z dopłatami do mieszkań miał dużo więcej warunków, wymogów do spełnienia. E, były na przykład te średnie ceny za metr, metraże wskazywane. Tutaj proszę zobaczyć, jest bardzo duża dowolność. Jest rynek pierwotny, rynek wtórny, brak określenia czy mieszkanie, czy dom, brak określenia metrażu tej nieruchomości. No i przede wszystkim informacja, że mogą ją brać, ten, ten kredyt, tą pożyczkę mogą brać i single, i małżeństwa, bądź osoby wychowujące co najmniej jedno dziecko. Proszę zobaczyć, jak bardzo duża grupa osób jest włączona do tego programu. Bezpieczny kredyt dwa procent ma być udzielany przez banki komercyjne na rynkowych warunkach, ale tylko w ramach ofert kredytów hipotecznych z okresowo stałym oprocentowaniem. Prefer- preferencyjne będą zasady jego spłaty i będą one następujące. Przez pierwsze dziesięć lat spłatę zobowiązania oprocentowanie kredytu dla kredytobiorcy, kredytobiorcy przepraszam, będzie wynosiło dwa procent dzięki dopłatom rządowym. Będzie ono jednak powiększone o marżę banku oraz ewentualnie prowizję. W czasie tych dziesięciu lat obowiązywać będą raty malejące, co ma sprawić, że kredytobiorca szybciej spłaci kapitał. Po dziesięciu latach oprocentowanie kredytu będzie liczone według normalnej, czyli przyjętej wtedy stawki ustalonej w umowie kredytowej. Jednocześnie raty malejące zmieniają się na raty równe. I tutaj rząd przekonuje, że jest to bardzo, bardzo duża oszczędność. Ja bym mimo wszystko zwróciła na taką różnicę, że do dziesięciu lat mamy rzeczywiście to stałe oprocentowanie małe, do którego dopłaca rząd, ale proszę zobaczyć, po dziesięciu latach oprocentowanie kredytu będzie liczone według normalnej stawki ustalonej w umowie kredytowej. I teraz pytanie do Państwa. Czy myślicie, że po dziesięciu latach marże, stawki oprocentowania utrzymywałyby się dokładnie na tym samym poziomie, na którym utrzymuje się teraz obecnie, tutaj utrzymują się obecnie te stawki?
Wydaje mi się, że jednak nie i chyba w historii jeszcze tak się nie zdarzyło, żeby przez tyle lat było cały czas stałe oprocentowanie. No i warto zwrócić właśnie na ten taki haczyk, według mnie dosyć duży haczyk, że właśnie po dziesięciu latach oprocentowanie będzie liczone według normalnej stawki ustalonej w umowie kredytowej, czyli jak będzie ustalona osiem procent, mimo że oprocentowanie spadnie już normalnie, na przykład do dwóch do trzech procent, dalej będziemy płacić osiem procent. Myślę, że warto na to zwrócić uwagę. I tutaj mm, rząd przekonuje oczywiście, że to jest duża, duża oszczędność. Przygotował taką rozpiskę, którą chciałabym, żeby Państwo się zapoznali. Będzie tutaj zaraz obok mnie, e, będą te wszystkie wyliczenia w trzech przypadkach, tak? Na kwotę kredytu pięćset pięćdziesiąt, na kwotę kredytu trzysta dwadzieścia i na kredyt dwieście pięćdziesiąt, e, oczywiście tysięcy złotych. Więc teraz Państwu przeczytam wszystkie te oszczędności wynikające oczywiście według rządu, bo analizujemy tutaj kwotę, jak to będzie wyglądać właśnie na przestrzeni tych lat z uwzględnieniem zniżek i z uwzględnieniem już powrocie po dziesięciu latach normalnych stawek. Na dowód słuszności programu rząd przedstawił konkretne wyliczenia, ile faktycznie wynosiłyby takie raty dla osób, które skorzystałyby z programu. Zostało ono oparte na aktualnej ofercie jednego z banków, który proponuje kredyt hipoteczny ze stałym oprocentowaniem osiem przecinek czterdzieści sześć procent. Kredyt pięćset pięćdziesiąt tysięcy na trzydzieści lat dla małżeństwa z dzieckiem. Kwota kredytu pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Okres kredytowania trzydzieści lat. Pierwsza rata kredytu na standardowych warunkach bez dopłaty to by było pięć tysięcy czterysta pięć złotych dwadzieścia osiem groszy. Pierwsza rata kredytu po dopłacie no, spada poniżej trzech tysięcy, dwa tysiące osiemset trzydzieści dwa dziewiętnaście groszy. I oszczędności po pierwszej racie to są oszczędności rzędu ponad dwa i pół tysiąca złotych. Wysokość raty po dziesięciu latach, no i ona się tutaj zmienia, trzy tysiące sto siedemdziesiąt dwa złote. Z tego, z tej prostej matematyki wynika rzeczywiście, że oszczędność jest duża, ale tak jak mówię, proszę zwrócić na to uwagę, że po dziesięciu latach płacimy ratę w wysokości trzech ponad tysięcy złotych. Więc warto było sobie zsumować te wszystkie kwoty, czy przy, gdybyśmy brali na przykład oprocentowanie zmienne, to czy aby na pewno nie wyszłoby nam to korzystniej. Na pewno Piotr Ochnio będzie z którychś programów, na które oczywiście Państwa zawsze zapraszam w czwartki, będzie na pewno taką sytuację analizować, więc myślę, że warto tutaj też przykuć dużą uwagę na jego programy, bo dla mnie jest to dość podejrzane, że rząd tak ochoczo chce nas namówić na te stałe oprocentowanie, no i tylko na okres dziesięciu lat, a później powrót do normalnej stopy oprocentowania. I analizujemy kolejny przypadek. Kredyt trzysta dwadzieścia tysięcy złotych na dwadzieścia pięć lat dla bezdzietnego małżeństwa. Kwota kredytu trzysta dwadzieścia, okres kredytowania dwadzieścia pięć lat. Pierwsza rata kredytu na standardowych warunkach bez dopłaty to jest ponad trzy tysiące, a dokładnie trzy tysiące trzysta dwadzieścia dwa sześćdziesiąt siedem groszy.
Pierwsza rata kredytu po dopłacie to jest tysiąc osiemset dwadzieścia pięć sześćdziesiąt groszy. Oszczędność po pierwszej racie to jest prawie tysiąc pięćset złotych, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem i wysokość raty po dziesięciu latach to jest tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć złotych dwadzieścia groszy. I najmniejszy kredyt, najmniejsza analiza i oczywiście najkrótszy okres kredytowania. Kredyt dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na dwadzieścia lat dla singla. Kwota kredytu dwieście pięćdziesiąt tysięcy, okres kredytowania. Pierwsza rata kredytu na standardowych warunkach bez dopłaty dwa osiemset, dokładnie dwa osiemset cztery siedemnaście groszy. Pierwsza rata kredytu po dopłacie to jest tysiąc sześćset trzydzieści cztery przecinek pięćdziesiąt osiem groszy. Oszczędność to jest prawie tysiąc dwieście złotych, tysiąc dokładnie sto sześćdziesiąt dziewięć i wysokość raty po dziesięciu latach to jest tysiąc pięćset czterdzieści siedem złotych piętnaście groszy. Bezpieczny kredyt ma być udzielany przez banki na takich samych warunkach jak pozostałe kredyty hipoteczne. Do ich zaciągnięcia trzeba będzie dysponować wkładem własnym, który zgodnie z rekomendacją K N F powinien wynosić minimum dwadzieścia procent wartości kupowanej nieruchomości lub dziesięć procent przy zastosowaniu dodatkowego zabezpieczenia. Na bezpieczny kredyt dwa procent będą miały jednak szansę osoby także nie spełniające tych wymogów, czyli nie posiadające oszczędności na wkład własny, ponieważ rząd przewiduje, że będzie można go częściowo połączyć z programem Mieszkanie bez wkładu własnego. Czyli proszę zobaczyć, jaka jest duża dowolność w tych kredytach. I osoby, które posiadają wkład własny, i osoby, które nie posiadają wkładu własnego, będą mogły się o ten kredyt ubiegać. Pytanie do Państwa, jak już zapoznaliście się z całą ofertą tego kredytu. Czy naprawdę można go nazwać bezpiecznym kredytem? Jestem bardzo, bardzo ciekawa Państwa opinii, bo ja jednak troszeczkę mam obawy, szczególnie mówię, zaznaczenie, że tylko na dziesięć lat będzie ta kwota niska, później po dziesięciu lat, dziesięciu latach wraca do normalnej stawki. Czekam na Państwa komentarze, zachęcam do komentowania i do dyskusji, bo proszę pamiętać, że jak dyskutujemy ze sobą, to na pewno możemy się od siebie czegoś nauczyć. I drugi temat, który dla Państwa przygotowałam, tak jak mówiłam, pozytywna informacja dla klientów kupujących. Co to znaczy? Ceny mieszkań spadają. Myślę, że długo Państwo czekali na taki artykuł. Przyznam szczerze, że ja również. Dużo się na rynku w ostatnich latach, dwóch konkretnie, działo. dwa tysiące dwudziesty trzeci to zdecydowanie spadki na rynku nieruchomości. Część osób pewnie się ze mną nie zgodzi, część osób będzie uważała, że e, niesłusznie prognozuje. Na szczęście mogę powiedzieć, że to nie prognozy, ale już konkretne dane. Mam właśnie przed sobą artykuł, który chcę Państwu przeczytać, który mówi jasno, że ceny właśnie zaczęły spadać nieruchomości. Czy ten trend się utrzyma? Tego Państwu nie mogę obiecać, ale jest to na pewno pozytywne światło dla osób, które będą się ubiegać o kredyt i czekają, czekały ostatnie dwa lata, aż te ceny zaczną się normować, a przede wszystkim zaczną troszeczkę spadać z tych wygórowanych poziomów.
Listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego to trzeci miesiąc z rzędu, gdy średnia cena mieszkania wynikająca z umów notarialnych w Polsce spadła, pisze Puls Biznesu, powołując się na raport Cenatorium. Kupujący płacili średnio mniej za metr kwadratowy lokalu, zarówno w skali kraju, jak i w dużych miastach. Ceny wzrosły jedynie w stolicy. No i tutaj smutna informacja dla warszawiaków, osób, które kupują nieruchomości w Warszawie. Tutaj niestety ceny wzrosły. Ale to jest jedyne, jedyne miasto w Warszawie, przepraszam, w całej Polsce. Warszawa to jest jedyne takie miasto, tak jak mogli Państwo usłyszeć, nawet w dużych miastach w innych częściach kraju te ceny również zaczęły spadać. Zdaniem większości ekspertów Cenatorium sześćdziesiąt siedem procent nadchodzące półrocze przyniesie stabilizację cen mieszkań. Pozostali są zdania, że ceny będą spadać, a żaden z nich nie spodziewa się wzrostu. I to jest, myślę, taka rzecz, na którą Państwo czekali. Jednak eksperci mają to do siebie, że rzadko kiedy definitywnie jednym głosem mówią, że na pewno coś się nie wydarzy. No tutaj mamy podsumowanie, że żaden z nich nie pokusił się o informację, że rozważa, że ceny będą dalej rosły. Każdy obstawia albo spadki, albo unormowanie się cen. Według dziennika to spora zmiana, bo wcześniej przez kilka miesięcy przeważało przekonanie, że w ciągu najbliższych sześciu miesięcy ceny mieszkań będą spadać. Miesiąc wcześniej uważało tak aż siedemdziesiąt trzy procent. Teraz, tak jak Państwo zobaczyli, tylko sześćdziesiąt siedem procent tak uważa, reszta uważa, że ceny będą się stabilizować. I tutaj e, tym akcentem mogę zakończyć dzisiejszą kawę z agentem. E, tak jak Państwa prosiłam wcześniej, proszę o komentarze odnośnie tego bezpiecznego kredytu, bo myślę, że do tego tematu będziemy kilkukrotnie jeszcze wracać do kawy z agentem, bo jest to na pewno ogromna, ogromna nowość. Zresztą tak jak każda pomoc rządowa e, związana z rynkiem nieruchomości niesie za sobą dużo e, dobrych rzeczy, ale też dużo ukrytych haczyków, na które niestety będziemy musieli uważać, bo one później w przyszłości mogą nam się odbić tak zwaną czkawką. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejszy odcinek Kawy z Agentem. Zapraszam standardowo za tydzień, zapraszam również do Piotra Ochnio i zapraszam do komentowania. Dziękuję.